Wszyscy dobrze wiemy, że prowadząc własny sklep internetowy, to wymogiem koniecznym jest również prowadzenie marketingu. Marketingu na fejsie, w Google Adsach, w jakimkolwiek kanale marketingowo-sprzedażowym. I teraz tak, możesz robić te reklamy we własnym zakresie lub za pośrednictwem agencji marketingowej. W jednym i w drugim przypadku ten marketing powinien być oparty na wcześniej zaplanowanym lejku marketingowo-sprzedażowym, czyli przez pierwszy etap zainteresowania, następnie etap pożądania i w końcu konwersji, czyli dokonania zakupu. I mam szczerą nadzieję, że masz zaprojektowany taki lejek przed wdrożeniem jakichkolwiek kampanii. Prawda? Halo, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Michał Grzesiak, witam Cię na kanale Biznes w sieci, na którym mówię o biznesie w sieci. Moi drodzy, wakacje, w związku z tym wrzucam gratis. Stwierdziłem, że od deski do deski wytnę jedną całą lekcję z jednego z moich szkoleń, która dotyczy lejku marketingowego, w którym to gdybym ja się poddał, ponieważ ten lejek marketingowy stricte dotyczy mojej firmy, którą sprzedałem i ten konkretny lejek wygenerował dla mnie kilkaset tysięcy złotych w długim okresie czasu i gdybym poddał się w trakcie weryfikowania, analizowania tego konkretnego procesu, który wdrożyłem różnymi materiałami reklamowymi, które również Wam pokażę w tej lekcji, no to bym nie zyskał takiej kwoty przychodu, jaką gdzieś tam uzyskałem. W związku z tym bardzo serdecznie zachęcam do tego, żeby oglądnąć tą 19-minutowe wideo, w którym, tak jak powiedziałem wcześniej, pokażę jeden z kilkunastu lejków marketingowych, którymi ja się posługiwałem. Pokażę Wam, jakimi materiałami konkretnie marketingowymi również dzieliłem się na fejsie czy na Instagramie, żeby móc pozyskać zainteresowanie widzów, a następnie skłonić ich do konwersji, czyli do dokonania zakupu. Od deski do deski, wycięta, 19 minut, serdecznie polecam oglądać i brać garściami. Dobra, lekcja piąta. Lecimy z tym tematem. Ta lekcja będzie troszeczkę nawiązaniem do lekcji wcześniejszej, do tego schematu rentownego, zyskownego sklepu internetowego, a konkretnie skupimy się na kanałach marketingowych, ale może zamiast mówić w formacie wideo, to pokażę Ci, o co mi tak naprawdę chodzi. Zapraszam Cię do zrzutu z ekranu, który Ci prezentuję. Jesteśmy w tym momencie, zmienimy sobie znowu kolor na zielony bardzo szybciutko. Jesteśmy tutaj, kanały marketingowe, jesteśmy w tym miejscu. Tutaj będziemy analizować etapy, które tutaj się będą działy i pokażę Ci na podstawie konkretnych przykładów, konkretnych reklam. To będzie taki lejek. Wytłumaczę Ci, jaki lejek sprzedażowy miałem, czym jest w ogóle lejek sprzedażowy i jak on wyglądał u mnie w mojej firmie, jak on się prezentuje również w innych firmach, w którym wygenerowałem kilkaset tysięcy złotych przychodu. Tutaj skupimy się tylko i wyłącznie na tym jednym etapie. Nie poruszamy w ogóle sklepu internetowego, poruszymy kanał marketingowy do łapania zimnego ruchu oraz poruszymy remarketing dla ludzi, którzy nie kupowali. Pokażę Ci, w jaki sposób to wygląda. Tak więc przechodzimy do prezentacji. Ja sobie ją tylko powiększę.
Jest to lekcja piąta, w której oficjalnie Cię witam, w jaki sposób pozyskać klienta. Co to jest lejek sprzedaży? Lejek sprzedażowy to jest nic innego jak przeprowadzenie klienta przez etap od momentu zainteresowania Twoją reklamą, Twoim produktem, Twoim sklepem internetowym, przez ścieżkę, poprzez poszczególne etapy zakreślone tutaj tymi poszczególnymi liniami, aż do momentu zakupu, czyli do końca ścieżki. Naszym celem jest to, żeby ten klient zainteresował się naszym produktem, pożądał ten produkt i w ostateczności dokonał zakupu. Co zawiera lejek sprzedaży? Mówimy w tym momencie o bardzo prostym lejku sprzedażowym, który jest przedmiotem szkolenia Cegiełka. Po pierwsze, jest to reklama, która jest wypuszczona w naszym przypadku na potrzeby naszego szkolenia, na potrzeby naszej symulacji w sieci reklamowej, którą jest Facebook. I taka reklama sobie gdzieś tam leci. I pierwszym etapem, pierwszym naszym celem tak naprawdę jest zdobycie uwagi takiego klienta. Czyli jeżeli codziennie ktoś siedzi na Facebooku, na Instagramie, na TikToku, na YouTubie, gdziekolwiek indziej, a my akurat mówimy o Facebooku i Instagramie, naszym zadaniem jest to, żeby on się zatrzymał podczas naszej reklamy wideo albo podczas naszej reklamy graficznej. Kolejnym etapem jest zainteresowanie. Skoro zdobyliśmy jego uwagę, no to teraz chcemy go zainteresować, zainspirować tym produktem, zainspirować naszym sklepem internetowym. Kolejnym, trzecim etapem jest pożądanie. Kiedy klient już chce tego produktu, ale jeszcze coś mu tam nie pasuje. Jeszcze może czeka na promocję, czeka na darmową dostawę, czeka może na wypłatę, czeka na odpowiedni moment, może chce kupić komuś coś na prezent, może potrzebuje, nie wiem, kurtkę kupić sobie dopiero późną zimą niż wcześniejszą zimą. Różne są gdzieś tam pobudki różnych ludzi, ale tutaj ten etap pożądania jest bardzo istotny i ten etap poprzedza etap finalny, czyli naszą metę, którą jest konwersja oraz sprzedaż. Lejek sprzedaży przykład. Reklama na Facebooku zostaje wypuszczana, klient nie wie, czego chce. To jest bardzo istotne, że klient nie wie, czego chce, ponieważ tak jak mówiłem w lekcji trzeciej, kiedy mówiliśmy o kanałach pozyskiwania ruchu, w Google Adsach klient wie, czego chce, więc już wpisywał czegoś, więc już coś wie, że taki produkt istnieje. Tutaj mówimy o tym, że klient nie wie, czego chce, nie wie o istnieniu firmy, w ogóle nie ma zielonego pojęcia, że coś takiego istnieje. Więc kierujemy taką reklamę na Facebooku i pierwszym etapem jest ten cold marketing, którego zadaniem jest pierwsze zetknięcie z marką. Czyli klient dowiaduje się o tym, że jakiś produkt w ogóle istnieje, taka firma w ogóle istnieje, została założona, funkcjonuje i będzie miała za zadanie sprzedawać jakiś tam produkt, rozwiązywać jakiś problem swoim produktem, który sprzedaje. Kolejnym etapem jest remarketing, który już jest Ci dobrze znany i wiesz, w którym momencie trzeba go wykorzystywać, ponieważ w momencie, kiedy mamy cold marketing, ta osoba zainteresowała się reklamą, kliknęła, weszła do sklepu, ale z niego wyszła. Tak jak dobrze wiesz, w okolicach 98% ludzi wychodzi z tego sklepu, więc ten remarketing jest cholernie istotny. Więc ten remarketing ma za zadanie rozbicie obiekcji, rozwiązanie problemu i ponowne śledzenie, ponowne męczenie reklamami, żeby ten człowiek nie zapomniał o tej jednym konkretnym produkcie, o tym jednym konkretnym sklepie. Konwersja jest etapem trzecim, jeżeli już go odpowiednio dogrzaliśmy, już mu się poprzypominaliśmy w jakimś odstępie czasu. Tak jak powiedziałem, to może być tydzień, to mogą być 2 tygodnie, to może być 5 miesięcy. To różnie może bywać, w zależności od tego, co to jest za produkt i co to jest za grupa docelowa.
Trzecim etapem jest właśnie ta sprzedaż. No i czwartym, ostatnim, o którym również Ci powiedziałem, jest lojalność pod warunkiem boku, czyli odpowiedniego biura obsługi klienta, produktu i komunikacji. Komunikacja, mam na myśli ta mailowe wiadomości przypominające o cross-sellingu, punkty lojalnościowe i tym podobne. To jest ta właśnie lojalność dla klientów, którzy już kupili i którzy mogą kupić ponownie. Pamiętaj, że te pieniądze, które wydajesz na samym początku na cold marketing, które wydajesz na remarketing, one mogą się podwójnie, potrójnie lub jeszcze po ileś tam można przemnożyć tak naprawdę tą konwersję, ze względu na to, jeżeli dobrze utrzymamy lojalność tego klienta. I teraz tak, cold marketing przykład, czyli ten pierwszy etap tutaj tego lejka sprzedażowego, który tak naprawdę wygenerował dla mnie pewne konkretne jakieś tam pieniądze w kwocie kilkuset tysięcy złotych, kilkuset tysięcy złotych. Etapem pierwszy był taki, że obrałem grupę docelową, idealną dla mojego produktu. Pamiętam, były to okolice chyba czerwca albo lipca, kilka lat temu i stwierdziłem sobie, że tak, dosyć dużą i dobrą grupą odbiorców dla mojego produktu będą kobiety w przedziale wiekowym 25-35 lat, kobiety, które lubią podróżować, ze względu na to, żeby to był okres wakacyjny, czerwiec, lipiec, sierpień, więc obrałem sobie taki temat, że wakacje to jest motyw gdzieś tam przewodni. Więc te kobiety lubią podróżować, a przy okazji jak podróżować, no to lubią dokonywać fotografii, lubią po prostu bawić się w fotografię, w nagrywanie materiałów wideo, więc fajnym elementem dodatkowym będą jakieś właśnie aspekty związane z aparatem czy z telefonem komórkowym, właśnie w krajobrazach związanych właśnie kojarzących się z wakacjami. W związku z tym wypuściłem taką reklamę, materiał wideo, który w tym momencie możesz oglądnąć i wypuściłem ten materiał do Colda, czyli do osób, które nigdy nie wiedziały o mojej marce. Zobacz sam. Tak więc jak sam widzisz, wideo w mojej opinii krótkie, zwięzłe, bardzo ładne, bardzo estetyczne i zdradzę Ci taką malutką tajemnicę, bo możesz sobie w tym momencie pomyśleć, wow, góry, jezioro, łódka, piękna kobieta, fajny produkt, zegarek, no to musi sporo kosztować taka akcja, nie? Żeby nagrać tego typu wideo, no bo oczywiście trzeba to nagrać, później trzeba to obciąć, zmontować i wypuścić tak naprawdę do sieci reklamowej, jaką jest Facebook. I zdradzę Ci tajemnicę, ten myk udało mi się załatwić za całe 100 zł, bo tyle kosztował koszt produkcji takiego zegarka w tamtym czasie. Więc ja ten zegarek po prostu znalazłem influencera, influencerkę konkretnie, której po prostu powiedziałem, słuchaj, tutaj jest taki zegarek, ja potrzebuję to zrobić w takim i w takim klimacie, czy masz taką możliwość? Akurat ona napisała, że jedzie na wakacje, może to zrobić, zajmie jej to tak naprawdę 15 minut. Dosłownie tyle, 100 zł. Kosztowała mnie ta akcja marketingowa, jeżeli chodzi o stworzenie tego kontentu marketingowego, tego materiału marketingowego, którym się posługiwałem, którym łapałem ludzi, którzy po raz pierwszy dowiedzieli się o mojej marce.
Więc przyznasz szczerze, że to jest wręcz śmieszna kwota, bo nie potrzebowałem montażysty, nie potrzebowałem operatora, nie potrzebowałem pojechać na takie miejsce za granicę, zapłacić za bilety lotnicze lub za benzynę, za nocleg i tym podobne. Wynajęcie łódki, nieważne czy to drewnianej, czy to motorowej, czy jakiejkolwiek innej, to po prostu kosztuje i to znacznie, ale to znacznie więcej. Więc ta kreatywność jest bardzo istotna i pamiętaj o tym influencer marketingu, że naprawdę czasami bardzo niskim kosztem możesz zdobyć świetne materiały marketingowe, nie ruszając się z domu, za wyjątkiem dania przesyłki kurierowi. Następna akcja, no bo to był cold marketing, na chwilę się wrócimy. Byliśmy tutaj, w tym momencie, czyli to pierwsze zetknięcie z marką, ktoś już był zainteresowany, te kobiety po prostu sobie pomyślały, no wow, fajne, w sumie ładny zegarek, fajny klimat, fotografia, lubię fotografię, lubię wakacje. No to co? Weszły do sklepu, ale w 98% wychodziły, nie kupowały. W związku z tym trzeba było je remarketingować. I w tym momencie przechodzimy do etapu drugiego, gdzie ja robiłem sobie testy. Moi drodzy, korzystając z okazji, serdecznie zachęcam do tego, aby w opisie i w pierwszym komentarzu kliknąć w link i dołączyć do newslettera, nowego newslettera dla przedsiębiorców, którzy prowadzą własny e-commerce, który to nie do końca działa tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Po prostu te przychody są znikome albo bardzo, bardzo, bardzo małe. W moim newsletterze będą materiały wideo, które się nie pokażą tutaj na YouTubie. Będą tam również treści, grafiki, schematy, procesy oraz case study wielu różnych przypadków, które pomogą Wam po prostu zdiagnozować pewne problemy, z którymi prawdopodobnie się borykacie. W komentarzu i w opisie do tego filmu klikasz, zapisujesz się i otrzymujesz dawkę naprawdę zajebistej wiedzy. Zrobiłem jedno wideo, gdzie pokazałem, jak to jest zrobione, w sensie jak wykonuje się te zegarki, i zrobiłem drugie wideo ze mną, z człowiekiem, który po prostu sobie gada o tych zegarkach. W związku z tym ja Cię zapraszam do pierwszego wideo, w którym pokażę Ci, jak nagrałem, jak to jest zrobione.
Ta muzyka delikatnie mnie denerwowała, przyznam szczerze, aczkolwiek jakościowo wideo było bardzo fajne i interesujące. I to był materiał, który świetnie się nadawał do tego, żeby ponownie śledzić takiego człowieka, gdzie ja zadałem sobie takie pytanie przed wypuszczeniem tego materiału. Dlaczego ten człowiek nie kupuje? No to tak. Ten człowiek nie kupuje dlatego, bo się obawia, czy te zegarki będą czy są wodoodporne, czy te zegarki będą jakościowo dobre, czy te zegarki rzeczywiście są ogólnie ok, no bo to jest jakaś nowość, tak? Ja uwaga, w tym momencie to jest bardzo ważne, przerwę swoją wypowiedź, samemu sobie przerwę. Nie ma znaczenia, co sprzedajesz. To nie ma znaczenia, czy będziesz sprzedawał wazony, stoły, myszki do komputerów, mikrofony, firanki, panele podłogowe, lustra, cokolwiek by to nie było, absolutnie jakikolwiek produkt. Najważniejsze jest to, aby odpowiedzieć sobie na pytanie, jaki problem ma twój klient i w jaki sposób ty, jako przedsiębiorca, twoim produktem możesz rozwiązać jego produkt. Jego problem, przepraszam, jego problem, oczywiście, że jego problem. Jak możesz rozwiązać jego problem? To może być najbanalniejszy produkt, który znają wszyscy, ale odpowiednie jego przedstawienie w reklamach, odpowiednie jego przedstawienie w sklepie internetowym tworzy przewagę konkurencyjną, dzięki której klient zostawi chętniej pieniądze u ciebie niż u konkurencji. To jest bardzo, ale to bardzo istotne. Wracając do tego, co mówiłem. To wideo 1, jak to jest zrobione, rozwiązywało jak gdyby takie wewnętrzne dylematy osoby kupującej, czy osoby, które chcą dokonać zakupu tak naprawdę dopiero w tych 98%, czy te zegarki są trwałe. Więc ja pokazuję kawał na ławę, jaki jest proces powstawania takiego zegarka, w jaki sposób to wygląda i czy to rzeczywiście jest polska produkcja, a nie chińska, bo dużo ludzi miało obiekcje, czy my tego nie ściągamy z Chin. My to robiliśmy w Polsce, w Krakowie, w miejscu, które jest tak naprawdę 500 metrów od mojego miejsca zamieszkania. Więc ja tym materiałem rozwiązywałem od razu ich problem, od razu ich obiekcje. Ale mało tego, testowałem również na takim samym etapie, czyli na tym etapie remarketingu, wideo numer 2, gdzie byłem tam ja, jako osoba, która gadała o tych zegarkach i zapraszam Cię do tej reklamy. Drewniane zegarki. Jedni słyszeli, drudzy widzieli, trzeci nawet nie pomyśleli. Nasuwa się zasadnicze pytanie. Hit czy kit? Produkty tworzymy w naszej krakowskiej manufakturze. Produkcja jednego drewnianego zegarka od surowej dechy do gotowego produktu składa się z 47 etapów i przechodzi przez 12 par rąk. Ale to nie o produkcji będziemy dzisiaj mówić. Zobaczmy jeden zegarek z bliska. Zegarki Old Oak i zewnętrzna część, czyli koperta oraz tarcza, nad którą poruszają się wskazówki, została stworzona z naturalnego drewna. Może to być klon, orzech amerykański lub egzotyczne drewno wenge. Sercem naszych zegarków jest japoński mechanizm firmy Citizen. Dodatkowo pasek został stworzony ze skóry naturalnej w kilku wariantach kolorystycznych. Dodatkowo każdy zegarek możecie spersonalizować. Co to znaczy? To znaczy możecie wypalić, wygrawerować na zegarku dowolną sentencję. Jest to super pomysł na na przykład prezent urodzinowy.
Tworzymy dla Was od 2016 roku. W tym czasie zaufało nam tysiące zadowolonych klientów oraz klientek. Dlatego odpowiadając na pytanie hit czy kit, stanowczo mówię hit. Tak więc, moi drodzy, zdradzę Wam drewnianą tajemnicę. Nie złoto, nie srebro, noś drewno. Kliknij w link i sprawdź wszystkie nasze drewniane produkty. Do zobaczenia. No, także tak to wyglądało. Mnie osobiście bardziej podoba się wideo numer 1, bo uważam, że za wyjątkiem może tego podkładu muzycznego, ta jakość była lepsza. Niemniej jednak, i tutaj chciałem to bardzo mocno pokazać, wyciągnąłem pewne wnioski z tego etapu pierwszego i drugiego, czyli tego cold marketingu i remarketingu. I teraz tak, wnioski. Reklama z człowiekiem klikała się 5 razy lepiej, czyli cofniemy się tutaj. To drugie wideo ze mną, z moją osobą klikała się dużo, dużo lepiej, z tego względu, że ludzie ufają osobom. Wtedy wiedzą, że za tą marką stoi jakaś konkretna twarz. Twarz Michała Grzesiaka, który robi te zegarki razem ze swoimi pracownikami i kilkunastoma innymi firmami, które ze mną kooperowały w tym, aby móc funkcjonować w sieci. To było bardzo, ale bardzo istotne. Ludzie byli zaciekawieni, zainspirowani tym, że jest tam facet, który wpadł na taki pomysł i który będzie robił tego typu produkty. I powtórzę się po raz drugi, na przestrzeni 3 minut. Nie ma znaczenia, co sprzedajesz. Ważne, żebyś potrafił się pokazać z tym produktem i odpowiedzieć na pytania, które mają twoi klienci. Postaw się z punktu widzenia, z perspektywy klienta, nie z punktu widzenia przedsiębiorcy, z punktu widzenia klienta. Czego on potrzebuje, jakie ma pytania i w jaki sposób ty możesz je rozwiązać. Wiem, że się powtarzam, ale to jest cholernie ważne. Dobra, wnioski dalej. Pojawiały się pierwsze zakupy. Pierwsze zakupy się pojawiały po tym właśnie, jak pojawiła się moja reklama z moją twarzą i wtedy tak naprawdę ta proporcja się zwiększała. Więcej ludzi zostawiało pieniędzy w moim sklepie internetowym. Ale, co jest bardzo istotne, potrzebowałem długotrwale śledzić ludzi reklamami, ponieważ nie byli oni do końca przekonani. I co to znaczy długotrwale? Długofalowy remarketing, czyli ponowna jak gdyby opcja. Ten lejek sprzedażowy, ja teraz w tym momencie się troszeczkę wrócę. Tutaj. Ten lejek jak gdyby został rozbudowany o tą różową część ponownie. Czyli tutaj moglibyśmy dołożyć jednego takiego klocuszka, to byłby remarketing x2 po prostu, tak? Że razy 2. Więc ja musiałem po prostu ich śledzić ponownie tymi reklamami i to były już reklamy graficzne, zdjęcia, zwykłe, normalne zdjęcia. Kładłem sobie takie zegarki na pudełkach, w takim pudełku wysyłaliśmy te produkty i po prostu śledziłem ich i zmieniałem co 2, co 3 tygodnie inną kreację, inny zestaw marketingowy, inny obraz po prostu i ich po prostu systematycznie śledziłem. I wysłałem im takie zdjęcia, które są gdzieś tam w naturze, na ręce, z jakimiś bransoletkami w postaci tego cross-sellingu, o którym powiedziałem. Też były jakieś różne motywy, zegarek z wilkiem, jakieś tam zegarki z księżycem, z różnymi bransoletkami. Dużo tego było, sporo tego było. Ja rotowałem bardzo często tymi materiałami, ponieważ bardzo mocno i bardzo tak intensywnie przykładałem się do tego marketingu.
I jaki był efekt końcowy? Ludzie czekali na okazję, aby dokonać zakupu, na przykład urodziny i tym podobne. To nie był produkt, który kupowało się impulsywnie. Kupowało się od razu, jak się go zauważyło. Ja musiałem poczekać, tak naprawdę, napisałem to tutaj w tym drugim podpunkcie, budżet marketingowy wydany na przykład w sierpniu zwracał się 3 miesiące później. Czyli ja musiałem przez 3 miesiące śledzić daną osobę reklamą, przypominać mu się raz na jakiś czas, żeby ta osoba dokonała zakupu. To były działania długofalowe. Tutaj nie można było zrezygnować po 2-3 tygodniach, po pierwszym wydanym tysiącu czy po 2000, że się nie udaje, bo nikt nie kupuje. Nikt nie kupował dlatego, ponieważ taki był proces marketingowy dla tego konkretnego produktu. Dokładnie tak samo może być w Twoim produkcie. Trzeba to zbadać, musisz się nad tym zastanowić, w jaki sposób to może wyglądać. Więc to jest to bardzo, ale to bardzo istotne, że ja mogłem się poddać wcześniej tylko dlatego, że nie było zakupu, ale że poczekałem, to dzięki temu dowiedziałem się po kilku miesiącach wydawanych pieniędzy, że te działania długofalowe, ten marketing, budowania świadomości marki, budowania świadomości produktu przynosił efekty odroczone w czasie. Na przykład kiedy ktoś miał urodziny, czy tam na prezent i tym podobne. Tak więc jakie błędy mogłem popełnić? Wyłączenie reklam, to co powiedziałem wcześniej. Wyłączenie reklam po 2 tygodniach z powodu braku sprzedaży. No mogłem stwierdzić, skoro nie mam sprzedaży, no to hola, hola, dziękuję, cześć, do widzenia, musimy zmienić materiały wideo. Tak więc, podpunkt drugi. Tworzenie nowych reklam w nieskończoność. I mógłbym tak robić w nieskończoność, ponieważ tak naprawdę wydane pieniądze w sierpniu, 1 sierpnia przynosiły efekty, mówiąc kolokwialnie, 1 listopada na przykład, tak? Taka osoba wtedy dopiero dokonywała zakupu, bo na przykład był wtedy Black Friday, były wtedy święta Bożego Narodzenia, albo na przykład ktoś obchodził urodziny albo imieniny, albo ktoś miał jakąś rocznicę ślubu i tym podobne, rocznicę związku, urodziny mamy, taty, przeróżne były okoliczności. Więc tworzenie tych nowych reklam w nieskończoność. Szukanie nowego lejka sprzedaży. Mogłem stwierdzić, że ten lejek, który zaprojektowałem sobie na początku, czyli łapanie ludzi poprzez reklamę wideo na początku, później znowu remarketingowanie poprzez reklamę dwie wideo, a później następnie poprzez obrazy, które Ci pokazywałem przed chwilą, że to jest coś złego, więc mogłem na przykład zacząć mieszać, że na początku obrazy, później materiał wideo, a później jeszcze inny materiał wideo, a później może obrazy. To jest wiele różnych kombinacji. Ja pokazałem Ci tylko i wyłącznie jeden lejek marketingowo-sprzedażowy. Ich jest znacznie, znacznie więcej, no bo to jest szkolenie cegiełka. Pokazuję Ci konkretny jeden temat, który po prostu mi się sprawdził. W innych szkoleniach no, jest tego znacznie, znacznie więcej. Więc mogłem szukać nowego lejka sprzedaży. I punkt czwarty, chaos i frustracja, która naprawdę wielokrotnie się pojawiała, czy to u mnie, czy to u wielu innych przedsiębiorców. Ten chaos i frustracja naprawdę może dać się we znaki i może spowodować, że cały ten plan idzie misterny w cholerę, mówiąc ładnie. Więc takie błędy po prostu można było popełnić. Podsumowanie. Reklama. Na Facebooku zdobyłem uwagę poprzez materiał wideo, następnie zainteresowanie tym produktem polegające na tym, że testowałem dwa materiały marketingowe w postaci wideo, które Ci pokazywałem. Pierwszy, jak to jest zrobione, a drugi, w jaki sposób ja przedstawiłem swoją twarz przed kamerą. Pozbyłem się tego strachu wewnętrznego i po raz pierwszy pokazałem się w sieci, a następnie to pożądanie było spowodowane tym, że pokazywałem obrazy, a te obrazy powodowały, że dochodziło do konwersji i do sprzedaży. Koniec lekcji piątej, bardzo wartościowej, powtarzam to po raz kolejny chyba, ale naprawdę Warto zaplanować odpowiedni lejek marketingowo-sprzedażowy w swoim sklepie internetowym dla Twojej gamy produktów i dla Twojej grupy odbiorców. To jest bardzo, ale to bardzo istotne, ponieważ ten etap, który ja pokazałem na samym początku tej lekcji, z lekcji czwartej, o której mówiliśmy wcześniej, jest bardzo istotnym etapem. Jeżeli ten etap będzie gdzieś zachwiany, gdzieś tam proporcja pewnych rzeczy, pewne aspekty będą źle wykonane albo nie zostaną zauważone, może się okazać, że po pierwsze sprowadzasz niewartościowy ruch do Twojego sklepu internetowego, który nie ma opcji, żeby kiedykolwiek kupił, albo po drugie sprowadzasz zbyt mało jakościowego ruchu, który po prostu nie pozwoli na to, żebyś mógł wyjść na zero lub co dopiero zarabiać. Widzimy się w lekcji szóstej. Dobrze, no tak to u mnie wyglądało, jeżeli chodzi o kwestię tego konkretnego jednego lejka marketingowo-sprzedażowego. Mam nadzieję, że ta lekcja dla Ciebie wniesie jakąś wartość, da Ci pewnie jakąś przestrzeń do tego, żeby przemyśleć pewne kwestie, które być może możesz wdrożyć w swoim marketingu lub rozważyć wedle swoich reklam, które gdzieś aktualnie prowadzisz lub prowadziłaś. Więc no tak, po prostu. Te materiały reklamowe, którymi ja się gdzieś komunikowałem, one pozostawiały wiele do życzenia. Generalnie można było uzyskać dużo lepszą jakość, ale z uwagi na to, że to było jedne z pierwszych tak naprawdę nagrań, które ja realizowałem, no to na początku człowiek się uczy, później poprawia i finalnie czasami te materiały mogą wyglądać tak jak w tym momencie, z oświetleniem, z mikrofonem, z ładnym tłem i ze wszystkim innym dookoła. Ale nie o to chodzi. Ja chciałem powiedzieć tutaj jeszcze jedną bardzo ważną kwestię, o której nie powiedziałem w tej lekcji. Aktualnie i w najbliższym roku, być może dwóch latach, będzie wchodzić bardzo mocno sztuczne AI, ta sztuczna inteligencja w postaci materiałów wideo, i ludzi, awatarów, emotikon, nie wiem, animacji, które będą przedstawiały niby rzeczywistych ludzi, którzy będą, nie wiem, prawdopodobnie promowali swoje produkty. Przeróżne rzeczy mogą się dziać w najbliższym czasie, dlatego nie chcę konkretnie mówić. Chodzi mi tu głównie o to, że będą pojawiały się materiały wideo, które nie będą autentyczne. Po prostu będzie widać, że to jest sztuczna inteligencja lub będzie bardzo ciężko to odróżnić, lub w głowie będą pojawiały się takie myśli, cholera, czy to jest sztuczna inteligencja, czy to rzeczywiście mówił człowiek. Dlatego uważam, że w najbliższych 2, 3, 4, 5, nie wiem, w najbliższym czasie po prostu największą wagę, największą cenę i największą korzyść będzie niosła autentyczność. Jeżeli dzisiaj, w tym momencie, już być może nawet zaraz, zaplanujesz, aby przełamać tą barierę, nie wiem, strachu, niepewności i pokazać się przed kamerą, umieć opowiadać o swoich produktach, umieć opowiadać o swojej wiedzy, umieć opowiadać o obiekcjach klientów, to szczerze do tego zachęcam, ponieważ naprawdę ten zabieg, naprawdę to pokazanie siebie, pokazanie ludzi, którzy stoją za pewną firmą, Może przynieść wiele korzyści, wiele zaufania, zwiększoną liczbę przychodów, zwiększoną liczbę zapytań i czegokolwiek sobie tylko nie życzycie, ponieważ ludzie kupują od ludzi. Pamiętajcie, i autentyczność będzie w cenie, tym bardziej w dobie sztucznej inteligencji. Bardzo proszę o subskrypcję, lajka i dajcie znać w komentarzu, jak to wygląda u Was z tym marketingiem. Czy wiecie, co robicie? Czy strzelacie na ślepo? Czy macie jakieś w ogóle rozkminy, pytania, rozterki lub propozycje co do następnych odcinków? Wezmę je pod uwagę i być może nagram. Dzięki za dzisiaj, pozdrowienia. Do widzenia, trzymajcie się, wszystkiego dobrego, papa, hasta la vista.